Wiecie co? Mała zmiana planów. Na razie nie będziemy zajmować się Dartasem i jego pojedynkiem, tylko pójdziemy do rzemieślnika, aby nauczyć się, jak robić dzieci.
Герой пожаловал. Ну, рассказывай, как ты так быстро сумел прославиться, да еще и от мерзости этой ходячей избавил.
Ничего, этим не отравишься.
Да, собственно, тут и рассказывать нечего. Все как обычно. Только с нежитью нам еще бороться и бороться. У Фереза на службе хорошие некроманты, и нам еще придется биться с армией живых мертвецов.
Как все это надоело. После них меч уже ни на что не годен. Весь зазубренный, ржаветь начинает, словно это не боевой клинок, а мотыга крестьянина.
Мастер Старк, а как ты отнесешься к тому, что я тебе дам совет, как сделать отличные клинки для борьбы против нежити? Там применяется особый сплав.
Да не нужны мне твои советы. Мне известны все сплавы. Чему ты меня можешь научить, мальчишка?
Но почему ты даже не хочешь послушать? Но я даже сам мог бы изготовить для тебя этот сплав. Ты убедишься, что он намного лучше того, к которому ты привык.
Я не позволю тебе даже порог моей кузницы переступить. Чего вздумал? Хочешь что-то намудрить? Иди в заброшенную кузню. За рекой стоит, южнее крепости. Ею уже давно никто не пользуется.
Ничего, этим не отравишься.
Okej. To trochę ciekawe. Nowy stop to jest tutaj. To trochę ciekawe, ale tutaj jak zaczął Stark gadać o tym, że mamy zardzewianą klingę, no cóż, to nie do końca prawda, bo my nie mamy klingi, tylko mamy miecz z kamienia, ale okej. To taka
Приехал, это просто проклятие.
lekka pomyłka z jego strony. Czyli mam iść tutaj? Czy mam iść do Xa? Zaznaczonego na... Czekaj, aha, nie, najpierw musimy odpowiednią rudę. Oczywiście najlepiej to zrobić z kamieni, które leżą przy murze.
Только бегать бегать.
W takich miejscach zawsze najlepsza jest ruda.
Я тут.
Okej, dobra, więc chodźmy, może jakichś przeciwników właśnie spotkamy i sobie ubijemy, tak żeby było dzisiaj spokojnie.
Давно хотела прогуляться. Эта шутка не кажется кель смешной.
I straciłem nogę. A, tak, to nie było szczęśliwe wyjście z tego miasta, ale cóż, pozwolicie mi, żebym się zregenerował, prawda? Jak tylko zabijemy tego wilka, chyba że on nas zabije, jednak nie, no to dajcie mi chwilę. Kurczę, cała masa tych wilków tutaj się pląta, no ale dobrze, z nimi również sobie, mam nadzieję, poradzę w dość łatwy sposób. I o czym to ja mówiłem? Aha, idziemy zebrać rudę. Jestem dość ciekawy, jaka ta ruda, co to za ruda będzie. I straciłem rękę, no Jezu, co to jest?
Co tu się dzieje, że rudę straciłem? I aż życie straciłem. No, czy wy to czujecie, że tak strasznie umieram?
Потеряли меня?
Nie, nie wierzę w to, nie wierzę w to. Od zwykłych wilków. Kiel, zapodasz mu cios w plecy, to się wilczek skicha.
Эта шутка не кажется Кель смешной.
Nie, no nie wierzę w to.
Я здесь.
Потеряли меня? Опять идти. Теперь я буду хромать?
Pierwszy poziom ciosu w plecy, nóż bardzo fajny. No może nie najlepszy i zero obrażeń, no fatalnie, no. Ej, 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 no cóż, będę musiał to w bardziej tradycyjny sposób zrobić. Dobra, Kiel, nie rób tego. Dobra, ale o czym to ja?
О, нет! Нога!
Nie wiem dlaczego mnie tak te wilki prześladują i tak niszczą mnie.
Я тут.
Jak to jest w ogóle możliwe? Przecież nie powinny być takie strasznie silne, prawda? Ej, no nic, no nic. O, teraz idzie dość dobrze.
Так.
I jeszcze jeden strzał, Kiel. Proszę cię bardzo. Zabij go, zabij go, zanim mi odgryzie coś. Super, udało się. Dobra, idziemy dalej przez to wilkowisko. Kurczę, które jest cholernie trudne. No naprawdę nie wydawało mi się, że będą takie tutaj ekscesy. No, i dwa wilki na mnie napadły. Nie, trzy wilki na mnie napadły. Na to już szans nie ma najmniejszych, abym zdołał to... Wow, abym zdołał to przejść. Dobra, cały odcinek o zabijaniu trzech wilków. Co wy na to? Jak się z tym będziecie czuć? Dlaczego te wilki są takie trudne? Mam wrażliwość na kłute? Nie. Więc co jest? Co tutaj się stało przez ostatnie 10 odcinków? Przez ostatnie 10 minut?
Потеряли меня?
Przecież dotychczas sobie radziłem
Эта шутка не кажется Кель смешной.
bardzo dobrze. Nie miałem żadnych problemów. Nie ginąłem. A teraz tak zacząłem jeszcze od wilków, za których jest 200 punktów doświadczenia.
Потеряли меня?
No ja przepraszam.
Мне надоело тут бродить.
Dobra, dobra, no nic. Może jakoś się uda.
Может, не надо?
Może jakoś się uda teraz to zrobić. A jeszcze musiała się siła skończyć oczywiście. W najmniej odpowiednim momencie. Dobra, ważne trzymać osłabienie i będzie dobrze. Proszę bardzo. Dobra, idziemy dalej. I jeszcze jeden wilk.
Может, не надо?
Конечно.
Dawaj, dawaj, kiel, bo nie ma czasu naprawdę na głupoty. Dobra. Kurczę. Mam nadzieję, że skoro już takie mamy tutaj przejścia, to mam nadzieję, że chociaż to będzie warte i ten miecz, który zdobędziemy, będzie jakiś naprawdę fajny albo coś, no chociaż żeby się nadawał do użytku jakiegokolwiek. No i straciłem rękę i muszę się wracać, taki kawał. No cóż, nie, ale mówię, mam nadzieję, że jakoś to będzie. No zobaczymy, zobaczymy, dobra. A może uda mi się zebrać jeszcze tą rudę? Udało się. Worek z rudą. No to teraz do kuźni, tylko przedtem musimy udać się do miasta Darleanos, ale tutaj słyszę jakieś walki.
Надоело.
С удовольствием.
I chodzą sobie tutaj dorosłe harpie. No nie za fajnie to wygląda. No, szczególnie, że rzucamy jeden czar 5 godzin. Ale jak już tacy jesteśmy, to mogę troszkę zaryzykować i spróbuję wykończyć tą harpię tak sobie.
Потеряли меня?
I wykorzystam fakt, że jedna z nich jest zamknięta w... A, no dobra. Że jedna z nich była zamknięta w klatce. Dobra, nie, wracam się i leczę. No, myślę, że na razie możemy zostawić tamtą wioskę pełną harpii w spokoju. Aby w tym odcinku znalazło się chociaż jedna misja, żebyśmy ją wykonali i żeby to była właśnie ta misja. A jeśli... No, dobra.
На лошадь столько
I proszę bardzo, mamy naszą kuźnię. Tutaj był ogr, ale go już zabiliśmy i możemy wytopić stop. Dlaczego jeśli już tu byłem, to nie podniosłem tego kuferka z doświadczeniem i z pieniądzami? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie rozumiem tego, no ale cóż, mała armadillo, tak tylko chciałem jeszcze zobaczyć, czy tu czegoś tak naprawdę nie ma, ale widać nie ma, więc nie pozostaje nic innego jak wykuć stop. Zapiszę grę jakby co. No i zacznijmy kuć. Ogród na szczęście jej nie zepsuł. Wow, dość dużo doświadczenia. I mamy nowy stop. Co? Okej. Okej, super. I w ten sposób uzyskaliśmy cztery bryłki adamantytu. Super sprawa, bardzo fajna sprawa. I najlepsze by było, jeśli by <clears throat> teraz w sklepie pojawił się adamantyt i ten mógł handlować, ale nie wydaje mi się, żeby to było możliwe. No tak czy siak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Będę mógł zrobić sobie teraz broń.
To znaczy łuk dla Kiel z adamantytu. A teraz, skoro mamy jeszcze tą chwilę czasu, a nie chcę już wracać do miasta, bo tam jest zło. Chodzi mi o to, że nie ma jeszcze tłumaczenia, no więc po prostu pójdę jednak do tej wioski i oczyszczę ją z przeciwników. Prawdopodobnie jest tu misja później, ale jak to mawiają, jeśli oczyszczę wioskę teraz, to później będę miał spokój, prawda? O, i od razu lepiej mi to jakoś idzie. Dorosła harpia 88 obrony, nie jest to dużo. Naprawdę nie jest to dużo. Kiel, jeszcze jeden strzał, pięknie, możesz wyjść z ognia. No i zapewne głowy harpii nie są zbyt cenne.
Что мы тут имеем?
No i biedacy tutaj pozabijani. Kolejna druga wioska razem z krowami. Jak mają żyć ci ludzie z Darleanos, jeśli im takie rzeczy się dzieją? No cóż, pozostaje mi tylko ich żałować, prawda?
Это сильно смахивает на мародерство.
No ale nic na to nie poradzimy, prawda?
Да ладно. Я здесь.
Jeszcze, ale spokojnie pokonamy do czasu, pokonamy całe to zło
Эта шутка не кажется
nękające Darleanos i naszych ukochanych Kanijczyków, prawda? Dobra, kurczę, tutaj Kiel się troszkę spiekła, ale jakoś widzę sobie da radę. Kiel, jeden strzał, tylko cię proszę, o jeden celny strzał. Ale nie taki za jeden. Kurczę, jeszcze mi umrze, jeszcze mi padnie Kiel, jak tak dalej pójdzie. Dobra, teraz siła i powinna harpia upaść na ziemię. Teraz.
Я тут.
No nie, no czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? To naprawdę jest dziwne. O super, przynajmniej na chwilę się przerzuciła na Kira. No.
Может, не надо?
To już teraz przerasta statystykę. To, że Kiel nie może trafić tej harpii. A to jest też śmieszne, że akurat jak mi się skończy siła, to wtedy Kiel trafia za zero, ale jeśli ma siłę, to nie, taka złośliwość. No ale dobra, jakoś się udało, tutaj leżą ciałka ludzi i co najważniejsze jest skrzynia z... Nie, to nie jest skrzynia z doświadczeniem, to jest skrzynia jeszcze na razie nieotwieralna, więc wychodzi na to, że będzie tam jakaś misja, aby przynieść zawartość tej skrzyni. No i to by było na tyle. Oj, przepraszam, w tym odcinku.
I co? I muszę przyznać jeszcze, że dość dużo doświadczenia za te harpie i nieproporcjonalnie dużo po 3000 dla każdej postaci było, więc naprawdę opłacało się tu przyjść i je pozabijać. No ale to będzie na razie na tyle.